Dobry wieczór, kochani. Witam na kolejnym spotkaniu z WOPistą. Wiecie, co to jest WOP? Kiedyś istniało coś takiego jak Wojska Ochrony Pogranicza i na granicy stali wopiści, a teraz wirtualne spotkanie z pastorem, czy wirtualne odwiedziny pastora. Mamy skrót WOP, a więc zostaliśmy wopistami. I mam nadzieję, że też trzymamy pewne granice, albo czy pomagamy wam zachować pewne granice poruszania się w Słowie Bożym. Chciałbym dzisiaj wrócić do listu Pawła do Efezjan. Pamiętacie, parę spotkań do tyłu, może już nikt nie pamięta, ale mówiłem wtedy o tym, jak się Paweł modlił. To było to słowo, gdzie Paweł, tutaj w mojej Biblii sobie zaglądnę, mówi: dlatego zginam kolana moje przed Ojcem. I mieliśmy taką całą listę tego, o co się modlił. I pomyślałem jeszcze raz, studiując sobie, czy czytając tutaj to słowo, że ostatnio często się was zachęca, módlcie się, módlcie się, trwajcie w słowie. I ktoś może pomyśleć, no dobrze, ale jak myślisz, o co biblijnie mógłbym się modlić? Jest taki fragment listu do Efezjan, który tutaj nagłówek ktoś zatytułował Modlitwa o poznanie Boga. Zaczyna się od pierwszego rozdziału, od 15 wersetu. I apostoł pisze tutaj takimi słowami pełnymi miłości, że przeto i ja, odkąd usłyszałem o wierze waszej w Pana Jezusa i o miłości do wszystkich świętych, nie przestaję dziękować za was i wspominać was w modlitwach moich. Jeśli chodzi o wspominanie was, to chyba sami wiecie, jak to jest. Wszyscy o sobie myślimy, wspominamy, czekamy, nie możemy się doczekać, aż znów się spotkamy. Ale też myślę, że Paweł zachęca nas, abyśmy nie przestali dziękować za siebie. Abyśmy dostrzegli w bracie, w siostrze, w Kościele dar Boży, którym zostaliśmy ubłogosławieni. Może teraz ten dar działa w szczególnych okolicznościach, bo nie możemy się widzieć, ale właśnie możemy się o siebie ciągle modlić, błogosławić się wzajemnie. Aby i 17 werset, to jest ta pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć, jeśli chodzi o modlitwę o nas wzajemnie, aby Bóg Pana, naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu Jego. To jest kwestia modlitwy, zobaczcie. Duch mądrości. Czyli biorąc to na odwrót, jeżeli nie modlimy się, to nie mamy mądrości. Jesteśmy jakby, przepraszam za wyrażenie, głupi w pojmowaniu. A sami wiemy, że głupota prowadzi do tego, co psalmista takimi słowami ujął, rzekł głupi w sercu swoim, nie ma Boga. Ale tu się apostoł modli, aby Ojciec chwały dał nam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu. Bo jeżeli głupi mówi w swoim sercu, że Boga nie ma, to mądry w każdej sytuacji, ta mądrość jest z góry, może powiedzieć, Bóg jest. A ja wiem, że mój Pan żyje. Tak jak mówił Hiob, Tak jak mówiło o trzech młodzieńców w ognistym piecu w księdze Daniela, tak jak sam Daniel mówił, siedząc z tymi lwami, a ja wiem, że mój Pan jest, mój Bóg jest mocny, mój Bóg może. Więc to jest ten pierwszy cel modlitwy, aby Ojciec Chwały dawał nam ducha mądrości i objawienia. To nie jest zależne od naszych spotkań, to nie jest zależne od rozwoju sytuacji, ale właśnie od Ducha Świętego. Po drugie, apostoł mówi, że modli się też, 18 werset, i oświecił oczy serca waszego, abyście wiedzieli, jaka jest nadzieja, do której was powołał. W świecie, który czuje ogromną beznadzieję w tych czasach, Bóg mówi, jest nadzieja, do której was powołałem. Jest nadzieja, która nie tylko jest tym, do czego was powołałem kiedyś tam, ale jest nadzieją, która prowadzi was teraz tu, przez to, przez co przychodzi nam iść. Jeżeli twoje serce zajmuje czasami właśnie taki strach, beznadzieja, jeżeli masz ochotę czasami powiedzieć człowieku, zobacz, co się wyrabia. Apostoł się modli, modli się o Kościół wtedy. Wiecie, mówiłem to wcześniej, Paweł pisze ten list z więzienia. Z miejsca pełnego przekleństw, bólu i wrzasków. Z miejsca naprawdę niemiłego. Paweł nie siedzi sobie gdzieś wygodnie w jakiejś kościelnej ławeczce i lekko mu się pisze. Ale mówi, aby nasze oczy były oświetlone, oczy serca, aby w nim nie było ciemności, aby w nim była nadzieja, do której nas powołał. A więc po pierwsze ku mądrości, po drugie ku nadziei, a po trzecie i jakie bogactwo chwały jest udziałem świętych w dziedzictwie Jego. Nie jesteś nędzarzem. Gospodarka światowa nie ma się za dobrze, ale właściwie w jakiś sposób wiedzieliśmy, że mogą w niej przyjść wahania i że niekoniecznie zawsze wszystko będzie szło w górę. Chcę ci powiedzieć, w naszej realności, w naszym królestwie, w królestwie naszego Ojca, tam, gdzie mamy nasze obywatelstwo, nie ma żadnej recesji i nic się nie wali. Tam w ojczyźnie, w domu Ojca, naprawdę jest dobrze i jest bogactwo chwały świętych w dziedzictwie, które przygotował nam Jezus. Nie jesteś nędzarzem, który idzie przez ten świat i Bóg tak patrzy i mówi, o, biedo jedna moja, chodź już do mnie. Ale jesteś Jego dzieckiem, dziedzicem Królestwa Bożego. Dostałeś prawo ogłaszania tego królestwa tutaj, aby nie byli sami. I po czwarte, i jak nadzwyczajna jest wielkość mocy Jego wobec nas, którzy wierzymy dzięki działaniu przemożnej siły Jego. I znowu coś, co jest odwrotnością w myśleniu tego świata. Świat mówi, są rzeczy, na które nie mamy wpływu, nie mamy siły. Bóg jak chce, może zatrzymać słońce. Nadzwyczajna jest wielkość Jego w działaniu w sercu wierzącego człowieka, w sercu Kościoła. A więc zachęcam was, aby ten list do Efezjan, pierwszy rozdział, werset 17, 18 i 19 stały się waszym przewodnikiem modlitewnym. I jeszcze raz powtórzę, po pierwsze, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia. Nie jesteśmy głupcami. Mamy najmądrzejsze słowo, jakie zostało wypowiedziane do ludzkości, które nam objawia najwspanialszego Boga, który przerasta w swoim działaniu wszystko, co mogliśmy sobie wyobrazić. Po drugie, mamy Boga, który w największej ciemności oświeca oczy serca i niesie nadzieję. Ci, którzy szli przed nami, którzy czasami żyli w jeszcze cięższych czasach niż te, które są teraz, lśnili tą nadzieją, wskazywali na nią. I dziś przyszła nasza kolej, aby być tymi, którzy przed sąsiadami i bliskimi mają nadzieję. Po trzecie, bogactwo chwały jest udziałem świętych. Czujesz się, że jesteś jednym ze świętych? Nie jestem święty dlatego, że nie wiem, rano jakiś głos powiedział, że już jestem super, no już prawie, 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 jak nie wiadomo kto. Nie. Moja własna świętość nic nie warta. Moja świętość jest moją siłą od Pana Jezusa. Moja świętość jest na tyle, na ile oddzielony dla Niego jestem. Pamiętajcie, uświęcać się to znaczy stawać się podobnym do Jezusa. To nie znaczy mieć dziwną minę i odprawiać dziwny rytuał, ale znaczy stawać się w codziennym życiu podobnym do Jezusa. I nadzwyczajna jest wielkość mocy Jego wobec nas, którzy wierzymy dzięki działaniu przemożnej siły Jego. Bóg jest mocny. Kiedyś słyszałem kazanie. Jeden brat powiedział na tym kazaniu, że Bóg ciągle jest na swoim tronie. Inny mu potem dołożył z drugiej strony, mówi tak, ale Bóg nigdy nie przestał być na tronie, żebyś musiał przypominać, że jest na nim. Ja wiem, że On jest na tym tronie i że wzajemnie siebie musimy zachęcać i przypominać sobie, abyś nie zapomniał, że nigdy, nigdy, nigdy w niebie nie będzie takiej sytuacji, że Bóg na tronie podrapie się po głowie, spojrzy na nas i powie, nie wiem, co mam zrobić. Ale jest potężnym Bogiem. Jego odpowiedź jest w drodze. Jego błogosławieństwa są tu. Duch Święty jest wylany. Nie jesteś sam, nie jesteś nędzarzem, nie jesteś człowiekiem bez nadziei. Niech wasz dom pójdzie spać dzisiaj w pokoju. Niech Pan was błogosławi. Strzeże. Cokolwiek przed nami. Jezus jest Panem. Zostańcie blisko Niego. Amen.